Cześć, ja jestem Aron Blootv, a to jest unboxing figurki z Disney Infinity trzy zero. I jest to figurka Sabine, Sabine Wren, to jakoś tak się mówi, Sabine Wren, Wren, jak zwał, tak zwał. Tu mamy jej zdjęcie. Tak figurka wygląda i trochę się wkurzyłem, bo figurki są za sześćdziesiąt złotych, a miały być za pięćdziesiąt, ale może stanieje. Więc dobra, przechodzimy do unboxingu. Rozwalam to piękne pudełko, które wcale nie było piękne. Mm, sekundkę poczekajcie, dobra? Potrzebuję wsparcia nożyczek. Um, chwila. Mm, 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 otwieramy. Jest figurka. Mhm. Sorry, takie trochę bardziej oporne opakowanie. Dobra. To jest karta. To jest karta postaci Sabine. I tam z tyłu jest kod, który możecie wpisać na stronie. Wtedy się wam ta postać odblokowuje, tam macie jakąś aplikację. I jeszcze, a, zapomniałem przeczytać opis. Opis, opis oczywiście działa tylko w trzy zero. I opis jest tu. Mandaloriańska rebeliantka z dwoma blasterami i talentem do sabotażu. No i działa na placu zabaw we wszystkich światach Gwiezdnych Wojen. I to jest po S, że moja ulubiona postać w Star Wars Rebelianci. I to jest już ona z drugiego sezonu, czyli ma takie niebieskie włosy. To ona właśnie ma zamiłowanie do artystyki, prawda, graffiti, przemalowała Taja na przykład. I tutaj mamy jej, jej ten, to jest hełm szturmowca. I ona mu pomalowała tutaj, to jest godło rebelii, czyli taki Feniks. I ona trzyma ten hełm pod nogą. I ma do dyspozycji dwa blastery. Z tego co oglądałem filmik, to też ma granat taki, który może rzucać. I być może ona właśnie będzie mogła aktywować te przełączniki, jak nagrywałem, te takie do tego blastera. Więc się przekonamy. Naprawdę jest super ta figurka. Tutaj ma różne znaczki. To jest znaczek też ten Feniks Rebelii. No i spoko. Jeżeli się wam odcinek podobał, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Aron Blootv, cześć!